Ksiądz Tomasz Huzarek, rektor seminarium w Pelplinie. Po roku przerwy, bo tak zdarzyło się, mamy w tym roku święcenie diakonatu 5 kandydatów. Cieszymy się niezmiernie w roku nadziei, w którym jesteśmy pielgrzymami nadziei, w którym chcemy tę cnotę szczególnie w nas odnawiać, otwierać się na ten dar. Cieszymy się właśnie tym wydarzeniem, że 5 braci przyjmie święcenia w stopniu diakonatu i będzie posługiwać naszej diecezji, za co Bogu niech będą dzięki.
Ksiądz Krzysztof Koch, proboszcz parafii świętego Józefa w Wygodzie Łączyńskiej na Kaszubach. Z wielką radością przybywam dzisiaj do katedry na święcenia diakonatu naszego kleryka. Tak zwykło się w naszej parafii mówić o Przemku Klasie, który dzisiaj przystąpi do święceń diakonatu. To wielka radość i święto całej naszej wspólnoty parafialnej, która jak każda wspólnota żyje i przeżywa pewnie każdy stopień formacji seminaryjnej swojego alumna. Cieszymy się, dzisiaj jesteśmy tutaj, dziękujemy Panu Bogu za to, co staje się historią, naszą wspólną historią, historią naszej rodziny parafialnej. Dlatego jesteśmy tu, towarzyszymy Przemkowi naszą modlitwą, naszą obecnością tu, ale też już jutro planujemy nasze spotkanie wspólne właśnie w kościele parafialnym świętego Józefa na Wygodzie. Niech dobry Bóg Przemkowi i całej naszej rodzinie parafialnej błogosławi.
Pod Jego pióry uleżysz bezpiecznie, uleżysz bezpiecznie.
Zadaniem diakona jest uroczyste udzielanie chrztu, przechowywanie i rozdzielanie Eucharystii, asystowanie i błogosławienie w imieniu Kościoła związkom małżeńskim, udzielanie wiatyku umierającym, czytanie wiernym Pisma Świętego, nauczanie i napominanie ludu, przewodniczenie nabożeństwu i modlitwie wiernych, sprawowanie sakramentaliów, przewodniczenie obrzędowi żałobnemu i pogrzebowemu.
Drodzy kandydaci do święceń, to już nie są zmagania z jednym czy drugim przedmiotem czy egzaminem. To już nie jest i nie są dyskusje na temat słuszności czyjegoś zdania, czyjejś opinii. Po 5 latach formacji intelektualnej, ludzkiej, duchowej, Kościół modli się słowami: spraw, aby Twoi słudzy, których dzisiaj wybierasz do stanu diakonatu. Słuchajmy dobrze. To Jezus wybiera do diakonatu. Nie wybiera ksiądz rektor, nie wybiera biskup, nie wy wybieracie, lecz Jezus. Nie jest to wasza zasługa, nie jest to żaden dar z naszej strony, nie jest to ofiara ze strony rodziców, rodzeństwa, rodziny. Na pierwszym roku studiów było was, o ile sobie przypominam, 9. Dziś przed ołtarzem stoi, w tej chwili siedzi was piątka. Za Jezusem również podążały tłumy, trochę więcej niż z was tutaj obecnych, ale On wybrał tylko 12. Czy swojemu ordynariuszowi przyrzekasz cześć i posłuszeństwo?
Przyrzekam.
Się w nim i radujmy.
Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam go dokona.
Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego. Z pokorą szczerą miłujmy Boga, z czystego serca miłujmy się nawzajem.
Czy mnie i moim następcom przyrzekasz cześć i posłuszeństwo? Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam go dokona.
Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego.
Czy mnie i moim następcom przyrzekasz cześć i posłuszeństwo?
Skoro się wszyscy tu gromadzimy, strzeżmy się tego, co nas rozdziela.
Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam go dokona.
Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego.
Czy mnie i moim następcom przyrzekasz cześć i posłuszeństwo? Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam go dokona. Czy mnie i moim następcom przyrzekasz cześć i posłuszeństwo? Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam go dokona.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Święty Bartłomieju,
Módl się za nami.
Święty Mateuszu,
Módl się za nami.
Święty Szymonie,
Módl się za nami.
Święty Tadeuszu,
Módl się za nami.
Święty Macieju,
Módl się za nami.
Święta Mario Magdaleno,
Módl się za nami.
Święty Szczepanie,
Módl się za nami.
Święta Agnieszko,
Módl się za nami.
Święta Barbaro,
Módl się za nami.
Święty Grzegorzu,
Módl się za nami.
Święta Hildegardo,
Módl się za nami.
Błogosławiony Stefanie Wincenty,
Módl się za nami.
przez Twoje wcielenie,
Wybaw nas, Panie.
przez Twoją śmierć i zmartwychwstanie,
Wybaw nas, Panie.
prosimy Cię my grzesznicy.
Prosimy Cię, abyś strzegł Kościoła Świętego i nim kierował.
Miłość ognia żar, daj nam przez siebie Ojca znać, daj, by i Syn poznany był, i siebie jedno tchnienie dwóch. Niech wyznajemy z wszystkich sił.
Ty, pozostając niezmienny, wszystko odnawiasz i całym stworzeniem kierujesz. Przez swoje słowo, moc i mądrość Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana. Swojej odwiecznej opatrzności wszystko przygotowujesz i zarządzasz we właściwym czasie. Ty sprawiasz, że ciało Chrystusa, czyli Twój Kościół, ubogacony rozmaitymi łaskami niebieskimi, mimo odrębności swoich członków, złączony przedziwną więzią przez Ducha Świętego, wzrasta i rozszerza się na coraz wspanialszą Twoją świątynię.
Kapłanów swoich dał nam Bóg, by nas bronili z mocy złego, aby z ciernistych wiedli dróg zbłąkane owce wprost do Niego. Najświętsze serce ustrzeż ich we wszystkich życia chwilach złych. Niech czystym sercem służą Ci przez życia swego wszystkie dni.
Przyjmij Chrystusową Ewangelię, której głosicielem się stałeś. Wierz w to, co będziesz czytać, nauczaj tego, co uwierzysz i pełnij to, czego będziesz nauczać.
Przyjmij Chrystusową Ewangelię, której głosicielem się stałeś. Wierz w to, co będziesz czytać, nauczaj tego, w co uwierzysz i pełnij to, czego będziesz nauczać. Przyjmij Chrystusową Ewangelię, której głosicielem się stałeś. Wierz w to, co będziesz czytać, nauczaj tego, w co uwierzysz i pełnij to, czego będziesz nauczać. Przyjmij Chrystusową Ewangelię, której głosicielem się stałeś. Wierz w to, co będziesz czytać, nauczaj tego, w co uwierzysz i pełnij to, czego będziesz nauczać.
Przykazanie nowe daję wam, byście się wzajemnie miłowali. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący.
I włączenie nas do grona duchowieństwa pelplińskiego. Dziękujemy za złożoną ofiarę ciała i krwi Pańskiej oraz za skierowane do nas słowo, nas młodych bukłaków, nowych stągwi. Tajemnica tego dnia otwiera nam oczy na łaski, na co dzień niedostrzegane, a za które teraz pragniemy wyrazić wdzięczność. Najpierw dar święceń skłania do podziękowania Bogu za łaskę powołania.
Nazywam się Paweł, od dzisiaj jestem diakonem. To bardzo szczęśliwy dzień w moim życiu i pewnie tak krótko nie da się opisać tego, co przeżywam. Dziękuję Panu Bogu za to, że wybrał mnie, za to, że mnie powołał i też cieszę się, że potrafiłem na to odpowiedzieć.
Diakon Przemysław Klasa z parafii pod wezwaniem świętego Józefa w Wygodzie Łączyńskiej. Razem z moimi pięcioma braćmi dzisiaj przyjęliśmy święcenia w stopniu diakonatu. I co czuję w sercu? Czuję radość, dlatego że idę w końcu robić to, czego chce ode mnie Pan Jezus. I tak sobie przed święceniami, na rekolekcjach i też w trakcie całej liturgii w sercu mówiłem, że idę kochać. No idę kochać tych, do których mnie skieruje ksiądz rektor, idę na moją rodzinną parafię i wszędzie tam, gdzie Pan Bóg mnie chce wezwać. I idę kochać, idę służyć. A jak? Okaże się niedługo.
Jestem diakon Wiesław Formela, pochodzę z parafii Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Gowidlinie. Moje pierwsze takie wrażenia bycia diakonem, no to odczucie tej miłości, którą daje mi Pan Bóg. Chciałbym ją udzielać właśnie drugiemu człowiekowi, którego napotkam na swojej drodze.